Na sąsiadach żeśmy już kończyli.
A pamiętam, jak w pierwszym odcinku dopiero co Tanasa wyzywałem.
No, jakoś tak było, no. <laughs> A, no
Tak.
A, no jo, ja pierdolę.
pamiętam, no.
Zamkniesz mordę?
Dopiero to było coś.
<laughs> Bo zamkniesz tą...
<laughs> Zaczniesz to w końcu czy nie?
<laughs>
<laughs> Tak, tak.
I jeszcze trochę było tam, ty kurwy, no.
Ty cwe...
No, proszę bardzo. Ostre słowa.
Krótko tam było wtedy na pewno.
Króciutko, tak, to wtedy Wronek króciutko pojechał.
To były ostre słowa.
Od razu pokazał, kto tutaj nowy wszedł i jakie będą rządy teraz. No.
No i teraz możesz mi gratulować.
Kandydaturę swoją przedstawił. <laughs> Teraz możesz gratulować.
<laughs> Tak było, tak było.
11.
Odcinku na moim kanale SĄSIEDZI oczywiście jest ze mną Tanas.
Dzień dobry.
Jeżeli sąsiedzi, to też oczywiście musi być Bolek i Bronek.
Witam serdecznie.
<laughs> Za cenzurą to są chłopaki.
Siemanko, siemanko.
<laughs> Nacenzurowanym niestety są.
Wrzuciłem, bo ci tak rozrzuciłem już, że wiesz.
Ja sobie wezmę na razie tą wtedy jedną tutaj na bok.
A mam laga.
Kurna, na cholerę trąbić tam.
Ja. A miałem laga, nie? Dobrze nie skręcałem.
<laughs>
Ja.
Jakbyś mi się wpakował w te belki i byś wszystko podrzucał, nie? To byś to ładował.
No, dlatego takie ładowanie, kurna, na drodze ciężki przypadek.
My dzwonili na policję, mamy pozwolenie.
No powinien tutaj patrol być.
Co?
<laughs> I patrol była.
Patrol powinien być.
Oni akurat pojechali.
1000 zł wzięli.
Halo, halo, halo.
Najgorsze jest to, że bo jakby mi przerywało tak jak kiedyś, co nie?
Halo, halo, czy mnie słyszysz?
Albo serio to jest przez internet.
Chyba nie ma nic gorszego od tej ciszy. Ty nie dzwonisz, ja świruję? No.
Ale zadzwoń proszę za chwilę.
Tak, tak niewiele to kosztuje.
Jezus Maria, co to się... Wy śpiewajcie sobie bardzo ładnie, bo od razu wtedy lepiej nic nie przerywa. To wtedy będzie
Chciałbym być,
Gwiazda w górze śni, pokaż mi.
też pięknie.
tak strasznie bardzo.
Ja też ci pokażę już.
O, co to za piosenka? Przy tych?
Kolorowe sny, kiedy ja.
Przy wykopkach tak śpiewasz mordeczką?
Dotykam cię. Tak.
<laughs> To dobrze.
To naprawdę mają fajny klimat.
On jest teraz w scenie, Tanas, idziemy w elektrownię.
Ciekawe, czy coś jest tak.
Ej, no tylko jest ten słup.
A, no wiatrówki,
Gazociągi.
Ej, zobacz, Bolek.
no.
Te słupy, one idą tutaj.
Gazociąg.
<laughs> Możecie bardzo chętnie przez nasze pola zapłacić nam odszkodowanie.
Aha, i tu nie przechodzą, w ogóle na polu nie ma słupa, ale...
<laughs>
Interes by był.
Będziemy szli przez akurat tak pola wszystkie, żeby jeszcze nasze też złapało, żeby
Później
Jo, i sami
się
wodociągi będziemy ciągnąć.
odszkodowanie zapłaci ta.
Później wodociągi będziemy ciągnąć przy okazji.
O.
1,5 miliona z gminy weźmiemy wtedy.
Jo, i zaklei ta dziury, kurwa.
<laughs> Nową drogę zrobię.
Ja nie będę mówił kogo pozdrawiam, to jest Zarząd Miejski Dróg dosyć.
Ej.
Też już pozdrawiam.
<laughs> Nieważne, mniejsza z tym, słucham.
Mordo, a sypałeś?
Teraz sąsiedzi, pogadamy zaraz dalej. Więc jeżeli w tym momencie... <laughs> To nas co robisz dzisiaj na odcinku?
Jeżdżę, sprzedaję mleko, a co?
Zostaw mi chociaż jedną beczkę, żebym się mógł przewieźć, dobra? <laughs> Dziękuję, możesz bawić się dalej.
Dobrze się bawię, a co?
Ja muszę się napić, bo aż mi się sucho zrobiło, to nie?
No jak chcesz, mogę ci podwieźć beczkę jedną. <laughs>
Mleko musi być. Wracając do mleka. Tak jak...